W sali U M K przy ulicy Sienkiewicza grają nie tylko koszykarki Stali. Na co dzień swoje mecze w lidze wojewódzkiej rozgrywa tu także drużyna kadetów grudziądzkiego M K S-u. Ostatnio podopieczni Piotra Woźniaka podejmowali na swoim parkiecie ostatnią drużynę rozgrywek B P T K Barcin. Jak było do przewidzenia, grudziądzanie górowali nad rywalem od pierwszego do ostatniego gwizdka, wygrywając ostatecznie sto siedemnaście do pięćdziesięciu. W całych rozgrywkach tak dobrze już jednak nie jest.
Bardzo silna liga, startuje jedenaście zespołów. Zaplecze Ekstraligi, czyli zaplecze Anwilu, Sportino Inowrocław, Astoria Bydgoszcz. No nie ukrywam, z tymi zespołami jeszcze sobie nie radzimy, chociaż Astoria Bydgoszcz już była w naszym zasięgu w pierwszym meczu, jakoś nie daliśmy sobie rady. Natomiast pozostałą częścią zespołów, czyli Toruń, Szubin, Barcin, wygrywamy te mecze, to znaczy jesteśmy równorzędnym, jak to się mówi, zespołem.
Jak na razie M K S wygrał w lidze sześć, a przegrał dziesięć spotkań i zajmuje miejsce w środku tabeli, ustępując przede wszystkim drużynom z Bydgoszczy, Włocławka i Inowrocławia.
A my gramy dopiero drugi rok w lidze i przede wszystkim brak ogrania powoduje to, że chłopacy są w niektórych meczach mało skoncentrowani i to doświadczenie no niestety przynosi zły efekt. W tym roku gramy tych meczy coraz więcej i z meczu na mecz jest coraz lepiej. Pierwsza runda nam troszeczkę nie wyszła, bo graliśmy, można powiedzieć, siedem meczy na wyjeździe, cztery u siebie, druga runda przewagę mamy u siebie i już te zwycięstwa dają skutek, no więcej, większa praca na treningach, są efekty w postaci większej ilości zwycięstw.
Trener liczy, że w ostatnich meczach sezonu uda się jeszcze ten niekorzystny bilans poprawić. Liczy także na większy udział w treningach utalentowanej koszykarsko młodzieży. Kadeci to aktualnie jedyny zespół M K S-u grający w rozgrywkach ligowych.
Są jeszcze dwie grupy szkoleniowe. Miała w tym roku również wystartować druga grupa, czyli młodzików, ale ze względów finansowych. No niestety nie, jako klub nie dysponowaliśmy taką dużą ilością pieniędzy, żeby zabezpieczyć udział w rozgrywkach. Musieliśmy wycofać ten zespół i ten drugi zespół gra tylko na zasadzie takiej, takich powiem, sparingów oraz turniejów. Natomiast ta grupa naborowa jest, odbywa się tylko w formie szkolenia treningów. Ubolewamy nad tym, bo mówię, no to troszeczkę szkolenie leży z, z, ze względów finansowych, ale mówię, mam nadzieję, że w przyszłym roku może coś drgnie w tej materii. Chciałbym tutaj zachęcić, korzystając z tej obecności to właśnie telewizji kablowej, chłopców dziewięćdziesiątego trzeciego i dziewięćdziesiątego czwartego rocznika, wysokich, no nie ukrywam, przede wszystkim wysokich chłopców, którzy chcieliby trenować w profesjonalnej drużynie na treningi do siebie, również do grup pozostałych, bo nie ukrywam, że może Nie wszyscy w Grudziądzu wiedzą, że istnieje nawet taka sekcja, która została rok temu reaktywowana. I tutaj chciałbym no, może dać sygnał, żeby zachęcić do, do udziału w treningach. I zapraszam na treningi. Treningi mamy na sali U M K w Grudziądzu w poniedziałki, środy, poniedziałki, wtorek, środy, czwartki i piątki od godziny osiemnastej do godziny dziewiętnastej do godziny dwudziestej.
A już w najbliższą sobotę trenerzy zapraszają młodzież do udziału w turnieju drużyn niezrzeszonych.
dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik chłopcy oraz dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty siódmy również chłopcy, to są szkoły podstawowe. Dla zawodników niezrzeszonych chcielibyśmy po prostu wyłowić te talenty, te perełki, które może gdzieś tam na osiedlach grają w jakichś drużynach takich osiedlowych. Zapraszamy na salę U M K w sobotę. Będzie taki turniej trio basket, czyli po trzech zawodników. Może coś z tego turnieju, jak, jakieś nowe, nowe talenty pokażą się i zasilą naszą, nasz klub.
Z kolei drużyna kadetów M K S-u, czyli rocznika dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, kolejny mecz ligowy rozegra już w najbliższą niedzielę. Rywalem Grudziądzan w hali U M K będzie sąsiad z tabeli Szubinianka Szubin.